Serdeczne życzenia, podziękować Pani serdecznie.
To ja bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wytrwałości z nami do następnego roku.
Ale dziękuję bardzo. No,
Musimy wszystkich uściskać.
ściskać wszystkich.
Dziękuję bardzo. Naprawdę.
Ewka, musimy cię uściskać.
Dziękujemy za wytrwałość.
Dziękuję. Jeszcze raz.
Ale jest cała przyjemność po mojej stronie. Naprawdę.
No po naszej też.
Naprawdę, tak.
Naprawdę dziękuję bardzo za to, że jesteście. Tak jak powiedziałem, że, że tak samo my, jak i wy, nawzajem jesteśmy sobie potrzebni.
No cudne kwiaty. Przepiękne. Tak.
Jeg må bare si at jeg føler meg litt flau som har fått en så flott bukett når jeg har vært så mye syk etter jul at jeg ikke har vært her kanskje bare fem seks ganger siden jul.
No tylko taka...
Mye, mye, mye ganger mye.
Pani, pani się czuje taka troszkę nie, nie bardzo, bo tak mało jej było, ale ona...
Dużo jej było. Ona była z duchem z nami.
No.
Du var med sjel med oss. Sjel, din sjel var...
Ja. Var var hos dere.
Ja.
Ja, men det var det.
No.
Tusen takk.
Bardzo dziękuję.
A ja muszę wam powiedzieć, że odkryłam, e, że w życiu e, e, robi się rzeczy zupełnie nieprawdopodobne. Trzy i pół roku temu nie umiałam ani jednego słowa po norwesku. I po, po, po trzech latach okazało się, że mogę się komuś przydać tą znajomością, którą mam.
Jestem bardzo zdolna.
I mówię, nigdy w życiu nie przypuszczałam, że coś takiego mnie spotka, że <laughs> będę się tylko uczyć, a za to muszę się uczyć dwa razy tyle teraz, co poprzednio.
No to korzyść, o, o, obustronna korzyść.
Ja. No więc właśnie.
No dobra, bo bateria siada.